Moskitiery Insekt System stanowią idealne zabezpieczenie okien i drzwi przed dostawaniem się do wnętrza owadów. Po ich zamontowaniu można cieszyć się z rodzinnych posiłków bez much, muszek i innych nieproszonych gości, nawet gdy okna są otwarte. Oferowane moskitiery plisowane to obecnie najnowocześniejszy, najbardziej funkcjonalny i trwały system ochrony przed insektami. Nowoczesny design sprawia, że moskitiery są bardzo estetyczne i doskonale komponują się w miejscach ich zastosowania. Posiadają olbrzymie możliwości montażowe. Zastosowana technologia umożliwia osłonę dużych powierzchni. Naszymi moskitierami możemy zabudować okna, drzwi tarasowe i balkonowe, a także każdą inną powierzchnię o wysokości do 3 metrów oraz szerokości do 5 metrów. Oferowane moskitiery mogą być zamontowane we wnękach lub bezpośrednio na ramę okienną bądź drzwiową. Moskitiery posiadają unikalny system płynnych przesuwów i mogą otwierać się w różnych kierunkach. Przesuwy pozwalają na zablokowanie moskitiery w dowolnym miejscu. Bardzo ważną opcją jest możliwość wyboru kierunku otwarcia moskitiery. Góra-dół, na boki, centralnie, dwustronnie. Plisowanie sprawia, że cały pakiet po zsunięciu chowa się w prowadnicy. Ponadto moskitiera nie ogranicza funkcjonalności drzwi, zaś niska prowadnica dolna nie utrudnia przechodzenia. Na szczególną uwagę zasługuje zastosowana tu sztywna, plisowana siatka podtrzymywana przez kilka rzędów naciągniętych linek. Takie rozwiązanie daje możliwość wykorzystania systemu do bardzo dużych szerokości, jednocześnie gwarantując łatwą i płynną obsługę moskitiery. Specjalnie zastosowana siatka nie zmniejszająca widoczności jest odporna na czynniki atmosferyczne, temperaturę, promieniowanie UV oraz deszcz. Oferowane moskitiery można myć, są trwałe, nie zacinają się i działają nawet po długim okresie nieużywania. System przesuwów funkcjonuje bez żadnych mechanizmów, sprężyn i skrzynek, co sprawia, że produkt jest bezpieczny także dla dzieci. Paleta barw profili odpowiada najpopularniejszym kolorom ram występujących w Polsce. Kolory standardowe biały i brąz oraz powłoki drewnopodobne, złoty dąb oraz orzech. Na indywidualne zamówienie klienta możliwe jest przygotowanie profilu w każdym innym kolorze.
Z moskitierą Insekt System można bez obaw pozostawić otwarte okno lub drzwi w letnie dni i wieczory, a natarczywe muchy oraz komary przestaną uprzykrzać życie użytkownikom pomieszczenia. Zapraszamy na naszą stronę internetową www.insekt-system.pl, na której znajdą Państwo więcej informacji na temat oferowanych przez naszą firmę moskitier.